Cześć moi drodzy, tutaj wasza bluejane, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku i zapraszam na pierwszy odcinek z gierasy, która nazywa się The Fisher Cat. Moi drodzy, o przesympatycznym kotku, który postanowił zostać rybakiem. No, nie od dziś wiadomo, że koty uwielbiają jeść ryby, moi drodzy. Patrzcie, jaką ma fajną łódkę, sieć i harpun. Nasz kociaczek. No to idziemy, kochani, rozpoczynamy połów. O, jakie smakowite rybony, przepyszne, o tak. No dalej, nasz kocurku, ojej, i są meduzy. A wiecie, z czego są znane meduzy? No właśnie, mają parzydełka. Mogą nas poparzyć. Oj, coś czuję w kościach, że nie należy na nie polować, moi drodzy. O tak, o, dalej, dalej. Na razie mamy tylko taki jeden grot na łańcuchu, ale nie przejmujmy się. Mam nadzieję, że będzie można naszą broń rozwijać. A jakże, a jakże? O, jeszcze mamy jakieś bonusy na samym dole. O, a co to takiego fajnego? Wow, to jest jakaś bomba, która na chwilę unieruchamia nasze rybki. Jej, ile tutaj już jest meduz! O, jak ciężko w nie trafić, moi drodzy, nie jest to naprawdę proste. O, jaka śmieszna rybka się pojawiła, patrzcie tylko. Wow! I potem mamy kombosy, tak. Jak po kolei uda nam się, moi drodzy, ileś tych rybek połowić, to wtedy mamy kombosy. O nie, widzieliście, co się stało? Jak trafimy w tą wstrętną ośmiorniczkę, to niestety, ale nasza bateria się szybciej zużywa. O, mamy kombo, jak fajnie, to mi się podoba. No dalej, nasz kociaczku, trzynaście, jedenaście procent, dziesięć procent energii, tylko tyle. Dużo szybciej niestety ta energia spada, kiedy trafiamy we wstrętną meduzę. Niestety, kochani, niestety, niestety, o, to nie są kabarety, nasz biedny kotek, wyczerpała mu się energia. No cóż, kochani, zobaczmy w takim razie, co tutaj możemy sobie porozwijać. O, mamy taką ikonkę z harpunem. O, następny poziom dwieście czterdzieści, a ja mam czterdzieści dwa, ale patrzcie, jak dużo mamy tych harpunów i coraz więcej mają tych grotów. Świetnie! No to opłaca się grać, a jakże, a jakże? Jaką rybkę wybierzemy, czerwoną czy żółtą? Wszystkie są pyszne dla naszego kociaczka, nieboraczka, o nie! Tak, poraziły go prądem wstrętne meduzy, zdecydowanie nieboraczka, jak trafia w te okropne meduzy. O, no dalej, dalej, wow, patrzcie! Możemy je nakarmić, możemy je nakarmić i wtedy w takiej pięknej grupce sobie pływają moje ukochane rybonki. I łatwiej nam wtedy jest zrobić to kombo. A jakże? I mamy znowu bombkę, świetnie. Także moi drodzy, na dole, po prawej stronie w rogu mamy właśnie taki pokarm dla rybek. Następne to jest sieć, w którą możemy łapać grupę rybonów i oczywiście mamy naszą paraliżującą bombkę. Świetnie! O tak! Łowimy, łowimy i się nie znudzimy. No nasz biedny kotek się znudził, bo niestety, ale mu się energia wyczerpała. Kochani, no Dalej brakuje nam kasiurki, żeby rozwinąć nawet ten najbardziej podstawowy harpun. Cóż, trudno, kochani. O, ale pocieszające jest to, że jak mamy tylko jeden grot, to wtedy jest mniejsza szansa, że akurat trafimy we wstrętną meduzę. O, jak fajnie, mamy sieć! O nie! I niestety nas poraziła meduza, okropna, i mamy kombo. To mi się podoba. No dalej, dalej. Nie, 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 nie damy się wstrętnym meduzom. O, patrzcie tylko, rewelacja! O, i mamy pokarm dla rybek! Zaraz was nakarmię. O tak, hehe, już zaciera łapki nasz kotek. Oczywiście to jest przynęta, to jest przynęta. O, coś czuję w kościach, że trzeba będzie najpierw użyć tej karmy, a następnie potem sieci. O, wtedy całą grupę można złapać. Wiecie co? Ta sieć dobra jest też na meduzy. Jak łapiemy te meduzy do sieci, to wtedy zdaje się, że nas chyba nie rażą tym prądem. O, tak, lubię, jak jesteście nieruchome! Rybonki, o, jak super! Jakby był to patyk, a nie łańcuch, to od razu nad ognisko i pieczemy rybony, i pieczemy grillowane rybony, biedny kociak! Patrzcie, ile mamy kasiury! Możemy sobie naszą najbardziej podstawową broń już rozwinąć. No pewnie, że sobie rozwiniemy, a jakże, a jakże i idziemy dalej. Jeszcze daleka droga przed nami, żeby sobie upolować, no tak, kolację. No może dla siebie samego już upolował nasz kotek, ale dla całej rodziny kociej to jeszcze troszkę tego będzie. O, a jakże, ale super ławica, tyle tych rybonów tutaj jest. I kombo mamy, świetnie. O nie, o nie. Restartuje się nasze kombo, jak trafiamy w meduzę. O nie, o nie, trafiamy w meduzę. I mamy jedzonko, i mamy karmę dla naszych rybek, dla naszych rybonów. Zaraz was nakarmię, koleżanki i koledzy. Świetnie, patrzcie. O, jak im smakuje, jak, mi, jak im smakuje. Tak, mi też będziecie bardzo smakować, bardzo. Ojej, smażony rybon. O, ale koty to chyba tak, po prostu mogą też zjeść rybkę i też im będzie smakować. A jakże, a jakże, siedem kombo, widzieliście to? Niestety zniknął. O nie, nie, ale nakarmimy nasze rybony i zaraz znowu będzie kombo. Przecudowne, brakuje nam sieci, przydałaby się jakaś sieć wreszcie. Wiecie co? Jakoś nie zauważyłam specjalnie, żeby rozwinięcie tego harpuna coś dało. O, biedny nasz kotek jest ranny, możemy rozwinąć? No nie możemy, dwieście sześćdziesiąt? No niewiele brakuje, ale zawsze coś. Kurcze pieczone. Rybko pieczona. <laughs> Rybka pieczona. O, dalej, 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 mocniej, sieć. Brawo. I teraz weź te meduzy. <laughs> Do sieci, do sieci. O, właśnie. Miam, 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 miam. Wow, i kombo mamy. Tak. I się tu nie poddamy. Nie mogę trafić w to jedzonko. Kurcze pieczone, za daleko jest, za daleko. O nie. Dobra, Max, patrzcie, jakie kombo. Max, rewelacja, to mi się podoba. Dużo kasiurki teraz zrobimy. No i w końcu może sobie rozwiniemy, co trzeba. O nie.
O nie, o nie, nie damy się. Wstrętne meduzy. Akurat tutaj chcecie sobie popływać. Nie macie innych terenów? Akurat w tej ławicy. Gdzie tak fajnie się łowi rybony na kolację. O, dwadzieścia, dwadzieścia procent energii i, i prawie nic. Przez to, że trafiłem na meduzę znowu. O, trafiłam, trafiłam. Kotek trafił. <laughs> No, no dobra, okej. I nareszcie możemy sobie to rozwinąć. Coś to da, coś to da. Tralalalala. O, zaraz zobaczymy. No, chodź tutaj, rybonku. Mniamuśny, jedna rybka już złapana. O nie, znowu płyną, znowu płyną w naszym kierunku. Niedobre ośmiorniczki, niegrzeczne. Ja wam dam, ja wam dam. Ała, to bolało. Zdecydowanie, koty nie lubią wody, a tym bardziej prądu. O, no właśnie, koty nie lubią wody. To co ty tutaj robisz, koleżko? Ale ryby lubią, ryby lubią. Także woda tutaj jest mniejszym złem. <laughs> Świetnie, o tak. O, i kolejna bombka. Ja chcę może jakieś inne bonusy, na przykład jedzonko i sieć. Wtedy by udało nam się więcej rybonów po... Złap... złapać. O nie, nie chciałem meduzy. O, chciałem rybonki. O, jest, żarełko. Chodź tutaj do mnie, no chodź. O, udało się, je, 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 udało się, świetnie, brawo. Zaraz, zaraz was nakarmię. O, kolejne jedzonko, jak fajnie, to mi się podoba. Tak, karmimy, karmimy i się tym nie znudzimy. Tralala, szkoda, że te bonusy nie pozostają na następny raz, bo właśnie nasz kotek stracił energię, a bonusy zostały. To straszne, ale możemy sobie rozwinąć naszą broń na szczęście. Coś to da? Tralalalala. Zaraz zobaczymy. O, ta jakby trochę dalej dostawała ta nasza broń. No cóż, ale szału nie ma, szału nie ma, moi drodzy. Myślałam, że to chociaż szybciej jakoś będzie się o, tym harpunem łowić. O tak, świetnie. I mamy sieć, moi drodzy. I mamy sieć. Je, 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 nie damy się. O, pięknie, kolejny rybon. O tak, kolorowe rybki bardziej nadają się do akwarium tak naprawdę niż na jakikolwiek posiłek. Chociaż jeśli chodzi o wielkość naszego kotka, to nawet są dość spore te rybony. O nie, no co chwilę trafiam w te okropne meduzy. Jellyfish. O, galaretka. Mm, i mamy sieć, i mamy sieć. I tak, pozbieraliśmy wstrętne meduzy, to mi się podoba, znowu sieć, o tak, i kolejna sieć, i znowu meduza. Jakiegoś mam pecha, trafiam cały czas na te meduzy i na te meduzy, za dużo ich tutaj jest. Kurcze pieczone. O, chciałabym dotrzeć do większej ilości fal. A jakże, a jakże, gdzie jest jedzonko? O, jest jedzonko! Jej, pyszota, smakota, nie!
Koniec naszego kotka biednego, włochatego, ojej. No cóż, kochani, rozwijamy czy czekamy dalej? Czekamy dalej. Chcę kolejny harpun kupić. Tym razem, tym razem, moi drodzy, już nie będę rozwijać tego, bo widzę, że to niewiele da. Tralalalala. Może tym razem uda nam się rozwinąć jakiś inny, lepszy. Kupić najpierw lepszy, a potem rozwinąć ten lepszy. O, a jakże? No pewnie, że tak. Tralalalala, przydałaby się teraz sieć, bo chcę spróbować mój sposób nowy. O, właśnie, ale nie mam sieci, nie mam sieci. O, jest znowu jedzonko. Damy radę, damy radę. O, damy radę i wyjedziemy na olimpiadę <laughs> w łowieniu rybek. O, patrzcie, mamy sieć i to tak przez przypadek. Zaraz wam pokażę, na czym będzie polegać moja strategia. Najpierw wrzucamy im posiłek. No, dalej, o właśnie tak, a następnie używamy sieci i miam, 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 miam. Czyż to nie cudowne? Wow, i od razu takie piękne kombo, to mi się podoba! I tym bardzo optymistycznym akcentem, że udała mi się ta sztuczka, chciałabym się z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku, a zwłaszcza do drugiego odcinka z tej super gierasy. Żegna się z wami BlueJane, cześć!